Etapy życia małżeństwa i rodziny. Rodzina jest systemem zmieniającym się w czasie. Większość rodzin, niezależnie od tego, jaka jest ich struktura czy dziedzictwo kulturowe, przechodzi przez takie same przewidywalne wydarzenia wyznaczające kolejne fazy życia rodzinnego. Psychologia wymienia kilka faz w cyklu życia rodziny. Pierwszą z nich jest czas małżeństwa bez dzieci, będący początkiem tworzenia rodziny, który z jednej strony jest fascynujący, pełen nadziei, ale i trudny, ponieważ wymaga od dwóch różnych osób, mężczyzny i kobiety, wchodzących w związek z indywidualnymi doświadczeniami, często skrajnie różniącymi się, stworzenia nowego układu, nowych zasad. Dwoje kochających się ludzi wybierających wspólną drogę życia spotykają się z bardzo prozaicznymi trudnościami, na przykład słynne spuszczanie deski klozetowej, jak i tymi bardziej złożonymi, na przykład dotyczącymi przekonań religijnych czy przekonań dotyczących roli kobiety i mężczyzny. Psychologia rodziny zauważa, że najtrudniej uporać się z dziedzictwem własnej rodziny, które nie jest w pełni uświadomione. Mąż może na przykład reagować niezrozumiałą dla żony złością w chwilach jej milczenia, w reakcji na drobne spory albo sytuacje, gdy ona po prostu nie ma ochoty na rozmowę. Małżonek może nie kojarzyć swojego gniewu z sytuacjami, gdy w dzieciństwie matka karała go milczeniem za drobne nawet przewinienia. To, co dla jego żony jest naturalną reakcją, dla jej męża staje się niesprawiedliwą karą. Ważnym elementem tej fazy życia rodziny jest również ustalenie relacji z rodzinami pochodzenia. Nawet jeśli małżonkowie mają wspólny pogląd na tę sprawę, rodziny pochodzenia nie zawsze akceptują ich decyzje, stąd pewnie słynne kawały o teściowych. Dużo zależy od stopnia separacji małżonków od własnych rodzin. Zdarza się, że po początkowym tak zwanym miodowym miesiącu następuje silnie konfliktowy czas między młodymi małżonkami. Zaufanie Bogu i łącząca małżonków miłość są pomocą w sprostaniu ogromowi oczekiwań i zadań pojawiających się w tej pierwszej fazie życia rodziny. Drugim etapem jest małżeństwo z małymi dziećmi. Głównym zadaniem rodziny jest tutaj przystosowanie się do przyjęcia nowego członka rodziny, dziecka lub dzieci oraz podział obowiązków związanych z ich wychowaniem. W tej fazie ponownie dochodzi do zmiany w relacjach z rodzinami pochodzenia, tak aby umożliwić podjęcie roli babć i dziadków. Najtrudniejsza dla małżonków wydaje się rezygnacja z bycia we dwoje na rzecz bycia we troje. Często pojawiają się pierwsze trudności w relacjach małżeńskich związane z ciążą, porodem, ale również wychowaniem małego dziecka.
W tym okresie warto czasem poprosić babcie, dziadków lub przyjaciół czy nianie, by zaopiekowali się dzieckiem, żeby małżonkowie mogli pobyć znowu tylko we dwoje, by mogli pójść na małżeńską randkę i przypomnieć sobie, że są dla siebie najważniejsi. Trzecim etapem jest rodzina z dziećmi w wieku przedszkolnym i szkolnym. W tym okresie ponownie w rodzinie musi dojść do zmian. Naturalnemu rozluźnieniu ulec powinny więzi matki z dzieckiem, które nawiązuje samodzielny kontakt z innym systemem, jakim jest grupa przedszkolna lub szkolna. Matka często ponownie lub po dłuższej przerwie podejmuje swoją poprzednią lub nową pracę zawodową, czemu może towarzyszyć nasilenie niepokoju i niepewności zarówno w odniesieniu do dziecka, jak i swoich możliwości zawodowych po przerwie macierzyńskiej i wychowawczej. Dla męża jest to okres wymagający zmian wzorca postępowania. Powrót żony do pracy pociąga za sobą konieczność renegocjacji podziału obowiązków, a także ożywia wzajemne relacje. Dziadkowie pozostają nadal autorytetem rodzicielskim, znajdują dla siebie miejsce w relacji z wnukami. Ich pomoc w tej fazie jest często nieodzowna, zwłaszcza w wypadku aktywności zawodowej matek. Dla wielu jest to okres bliskich relacji z wnukami bez odpowiedzialności wynikającej z funkcji rodzicielskiej. Ten okres życia, pomimo wspomnianych obciążeń, zawiera w sobie wiele radości i szczęścia wynikających z obecności dzieci, możliwości obserwowania i uczestniczenia w ich rozwoju. W fazie z dziećmi dorastającymi najważniejszym zadaniem jest ostateczna separacja dorastającego dziecka. Często podkreśla się, że najzdrowszą separacją jest ta, która przebiega bez poczucia winy. Oznacza to, że dorastający młody człowiek odchodząc od rodziny jest spokojny, że rodzice poradzą sobie bez niego. Badania pokazują, że to najczęściej rodzice blokują lub raczej próbują blokować naturalną i silną tendencję do niezależności z powodu własnych niepokojów i konfliktów. Na tym etapie rodzice muszą zrezygnować ze swojego autorytetu, obserwując, że autorytetem stają się często ideały i wzorce zupełnie różne od ich modelu wychowawczego. Rodzice muszą również przygotować się na tak zwane puste gniazdo, czyli znaleźć dla siebie nowe cele i miejsce. Jest to szczególnie trudne, gdy całe swoje życie i energię do tej pory poświęcali dziecku, zaniedbując na przykład swoje relacje małżeńskie, kontakty społeczne, zainteresowania itp. Ten etap życia rodziny jest często określany jednym z najtrudniejszych zarówno dla często zagubionego, intensywnie przeżywającego wszystko młodego człowieka, jak i jego bliskich. W tym okresie dziadkowie starzeją się i rośnie obciążenie rodziców opieką nad nimi. Nasuwa się jednocześnie myśl o konieczności uporania się z własną starością. Kolejnym etapem jest czas rodziny z dziećmi opuszczającymi dom, tak zwana faza pustego gniazda. Powoli zamyka się cykl życia rodziny i znowu mamy do czynienia z małżeństwem. Pojawiają się tutaj zarówno szanse na ponowne bycie bliżej, razem, ale również trudności, niebezpieczeństwo rozpadu małżeństwa, gdy kończy się wspólny cel, wychowanie dziecka.
Dla dojrzałych rodziców jest to czas na rozwój własnych zainteresowań, na które do tej pory mogło nie starczać czasu. Często w tym etapie małżonkowie odkrywają siebie i swoje możliwości na nowo, nie będąc obciążonymi finansowo i społecznie odpowiedzialnością za dziecko. Ciekawe jest również to, że jest to najdłuższa faza w życiu rodziny, trwa przeciętnie około 15 lat. Warto więc dobrze się na nią przygotować. W tym okresie bardzo ważne jest podjęcie na nowo budowania więzi małżeńskiej, szczególnie jeśli ona przedtem była słaba. To może dać osobiste, niezbędne oparcie i pomoże odnaleźć sens życia. Jest to okazja rozwoju swojej religijności i odnajdywania sensu swego życia we wierze. Ostatnią, szóstą fazą jest starzenie się rodziców. Czas ten wiąże się z przejściem na emeryturę. Większość małżeństw jest zadowolona, małżonkowie bardziej zbliżają się do siebie. Wzrasta ich wzajemne zainteresowanie sobą, poczucie opieki i wzajemności, są szczęśliwi ze sobą. Głównym zadaniem na tym etapie jest przygotowanie się do końca kariery zawodowej, starzenia się, a w końcu śmierci. Najtrudniejsze jest to dla kobiet, bo statystycznie to one częściej zostają same. Jest to też faza pogorszenia zdrowia fizycznego, pojawiających się trudności w codziennym funkcjonowaniu i tym podobne. Ale również jest to faza bycia dziadkiem i babcią, a więc czerpania satysfakcji z bycia mentorem dla młodego pokolenia. Każdy z etapów w życiu małżeństwa i rodziny wiąże się z koniecznością zmiany i przystosowania się do nowych warunków, co często naraża rodzinę na stres i napięcie. To, na ile rodzina jest elastyczna i gotowa sprostać tym wyzwaniom, decyduje o jakości jej radzenia sobie na dalszych etapach. Jest bowiem tak, że cechy rodziny z poprzedniego etapu przenoszą się do kolejnego, więc w przypadku, gdy pewne zadania zostaną niedokończone lub napotkają przeszkody, rozwój rodziny może zostać zaburzony, zaś trudności przeniesione zostaną do kolejnego etapu. Mimo wszystko warto podejmować trud poświęcenia i zaangażowania, którego fundamentem jest miłość, aby jak najlepiej przeżyć każdy z etapów w życiu rodziny.